Cześć, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Krystian, zapraszam Was do kolejnego odcinka naszej telewizji kulinarno-produktowej sklepu prestiżowa kuchnia kropka p l. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować japoński blok marki Miyabi. Blok niezwykły i taki w gruncie rzeczy powiedziałbym hardkorowy. Taki blok dla nieco odważnych. Zapraszam. Cechą szczególną tego bloku jest to, że jest chyba najdziwniejszym pulpitem magnetycznym, bo tak naprawdę powinienem mówić, że to nie jest tyle blok, a pulpit magnetyczny chyba jest najdziwniejszym pulpitem magnetycznym na świecie. Każda płaszczyzna jest inna. Nie dość, że on jest krzywy, pochylony, popatrzcie, w ten sposób wygląda z tej strony, w ten sposób wygląda z tej strony, tak wygląda z tyłu. Pulpit magnetyczny trzyma nożyska doskonale, świetnie wpasowane, wkomponowane tutaj w strukturę tego ładnego, bardzo naturalnym kolorze wybarwianego bambusa. Magnesy trzymają te nożyska naprawdę, naprawdę super. W środku mamy magnesy neodymowe, więc to jedne z mocniejszych, takich naprawdę rozsądnych powiedziałbym. Tutaj nie mamy takich jakichś popierdółek, przepraszam za wyrażenie, takich magnesiczków, które są dla, dla bycia. Nie, one mają naprawdę dobrze nam noże trzymać, te noże po prostu świetnie się tutaj przyklejają. Ważna druga cecha bloków czy pulpitów magnetycznych, nie tępią nam klingi tnącej. Przy klasycznych blokach, wsuwając i wysuwając nóż z bloku, po prostu często możemy tą ekstremalnie ostrą, piękną klingą tnącą szorować po bloku. Tutaj czegoś takiego nie ma. Przykładamy nóż i tyle. Pulpit jest, popatrzcie, na tyle spory, na tyle długi, że możecie tutaj przechowywać naprawdę długie noże. Prawie dwadzieścia cztery centymetry nóż tutaj bez kłopotu wchodzi. Blok piękny, dziwaczny. Myślę, że wielu z Was ta bryła się spodoba. I popatrzcie, bardzo ciekawa kwestia. Blok na pięć do sześciu noży, oczywiście w zależności od tego, jak te noże będą duże, jak te noże będą szerokie, ale sam z siebie blok nie jest zbyt ogromny, zbyt potężny, więc nawet jeżeli macie mało miejsca w kuchni, bez najmniejszego problemu będziecie sobie go w stanie gdzieś postawić. Ja Wam dziękuję za poświęcony czas, zapraszam do kolejnych materiałów i do zobaczenia.